Cześć drogie raczki, Boże, aż się przejęzyczyłam. Witam Was serdecznie na Waszym czytaniu. Już idzie jegomość, też się przywitać. Witam Was serdecznie na Waszym czytaniu na kwiecień, czytaniu partnerskim i czytaniu miłosnym. Patrzymy na to, co u Was się dzieje, jak te energie się układają. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi. Pamiętajcie o sprawdzaniu ascendentów. Warto też sobie zerknąć na czytanie Waszego partnera, partnerki. Przypominam też, że czytanie partnerskie jest dobre dla osób, które są singlami, ale mają na przykład już konkretnie, już chodzą dookoła jakiejś osoby albo myślą o jakiejś osobie, już są trochę zafiksowane na danej osobie. To też ta energia gdzieś powinna wybrzmieć. Pamiętajcie, żeby brać to, co rezonuje, resztę odrzucacie i pamiętajcie, że te energie mają prawo się przerzucać między sobą, więc bądźcie uważni, słuchajcie uważnie i rozsądnie. No, żeby sobie też nie strzelić w stopę i nie popłynąć za daleko. Pamiętajcie, musimy być przy tych ogólnych czytaniach tacy dosyć mocno stojący na ziemi. I zachęcam Was bardzo do wzięcia udziału w konkursie, więc tym samym zachęcam Was do komentowania. Losujemy po jednej osobie pod koniec miesiąca z osoby komentującej, z osób komentujących, która wygrywa darmowe czytanie. Informacje na ten temat, jak i na całą rzeszę innych spraw znajdziecie w zakładce społeczność, do której Was bardzo zapraszam i też zachęcam, żeby tam zerkać. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to też jest ważna sprawa, żebyście dostawali informacje o nowych filmach, a szczególnie jeśli aktywujecie sobie dzwoneczek, to też Wam będą przychodzić powiadomienia o nowych filmach i nagraniach. Dobra, moi drodzy, na co patrzymy? Patrzymy na ogólną energię w związku, w relacji. Dociągamy sobie też karty wyroczni, potem sobie rozkładamy relacyjny rozkład i na samym końcu patrzymy, jakie są tendencje, jak się sprawa dalej potoczy. Za chwilkę będą już rozkłady majowe, więc szczęśliwie jest duża szansa, że będziemy już z tymi czytaniami bardziej do przodu i bardziej na bieżąco, tak żebyście już w przyszłym miesiącu byli trochę bardziej przygotowani, zanim sprawy zaczną się tutaj rozgrywać. Także już w przyszłym tygodniu będą ogólne czytania na maj. O Boże, coś mi się nie chcą. Och, dobra. Już mi się chcą. A kochani, drogie raki, wasza energia ogólna.
Szóstka kielichów. Kapłan. Dziesiątka denarów. Powiem tak, macie bardzo dobre karty, ale <laughs> dziewiątka mieczy, no serio, naprawdę czym wy się martwicie przy takich kartach? Macie dobre karty bardzo na przede wszystkim czas rodzinny. Pojawiają się tu śluby, zobowiązania, bycie razem, wchodzenie w stałe związki, celebrowanie, a raczej docenianie tego, jaką super rodzinę bądź też jaką super relację tworzycie, więc ja nie wiem, skąd jest ta dziewiątka. Zaraz nam pewnie to gdzieś wyjdzie. Bo jest ogólnie energia stresu, ale nie wiem dlaczego jeszcze. Zobaczmy, jakie przesłanie dla raków na kwiecień. Słuchajcie, mamy, coś się wydarzyło, jakaś nagła zmiana, szokujące wiadomości, niespodzianka niekoniecznie przyjemna i transformacja. To jest trochę karta podobna do wieży. Dobrze, co dla raków na kwiecień? Pozwól swoim przyjaciołom sobie pomóc. No i definitywnie, mimo tej sielanki jest jakiś kryzys tutaj. Mi wychodzi. Osobista, to jest w ogóle wasz pełnia księżyca w raku, tutaj mi wyszła. Osobisty temat, osobisty jakiś problem zaraz się rozwiąże, jak gdyby tutaj się pojawiają takie energie, więc zaraz zobaczymy, skąd one się tutaj wzięły, co się tutaj między wami dzieje. Dobrze, zanim to lecimy z tym. Ok. Raki, partnerski. Co między rakiem a jego osobą? Co się tutaj dzieje? Co pomiędzy rakiem a jego osobą? Pomiędzy wami umiarkowanie, zdrowienie, cierpliwość. Dobra, zobaczmy. W ogóle mi ta sytuacja nie pasuje do tej energii stresu. Arcykapłankę mamy na spodzie.
Zaraz sobie już wszystko dopowiemy. Może tak, zacznijmy od karty umiarkowania, <clears throat> która mówi Wam wychilluj, jak gdyby schłódź się, uspokój, nie denerwuj się. Wiecie co, trochę mi to przypomina taką sytuację, powiem Wam, z czym mi się ta energia kojarzy, ale niekoniecznie oczywiście ona musi być związana z Wami w tej sytuacji i w tym momencie. Mi się ta energia kojarzy z tym, że słuchajcie, nie wiem, planujecie ślub, są przygotowania i dużo jest zamieszania, dużo jest stresu, Wy się też stresujecie na przykład, czy on, ona nie ucieknie mi sprzed ołtarza. Generalnie jest wszystko w porządku i wszystko się dzieje dobrze, ale Wy się czymś tutaj denerwujecie, stresujecie, albo Wy, albo Wasze osoby, gdzieś jest stres w powietrzu, wiecie, że trochę sobie sami ten stres robimy w dziewiątce mieczy, przypominam. To jest takie trochę negatywne nakręcanie się, może też dlatego, że jest za dobrze. To też jest taka możliwość. Po prostu jest dobrze, wszystko się układa, no to z której strony huknie. I może dlatego ta błyskawica się tutaj pojawia, nawet nie w kontekście tego, że coś się zdarzyło złego, ale może właśnie w kontekście tego, że się nakręcacie trochę, co? Albo tak wyczekujecie tej błyskawicy. Dobra, zobaczmy, co pomiędzy Wami w tym umiarkowaniu, bo to jest też zdrowienie. Może jesteście po jakiejś błyskawicy, po jakimś wydarzeniu. Mam dwie karty co najmniej, które mówią o tym, żeby korzystać z porad innych, bądź też postawić na przyjaciół i na to, żeby Wam inni ludzie też pomogli, pocieszyli, żeby z nimi pogadać. To takie tutaj się pojawiają też sprawy. Dwójka denarów. Jakbyście Wy albo w ogóle jako relacja jesteście niezdecydowani. Jakbyście ciągle szukali balansu między sobą. Balansu, pewnego rodzaju uspokojenia też sytuacji, więc nie wiem, co tam się dzieje u Was w tle, bo u każdego z Was może być co innego. Ale tak jakby sytuacja wymagała teraz cierpliwości, uspokojenia, osadzenia, nie dlatego, że coś się konkretnego, jakaś awantura. Ja tu już nie widzę żadnego konfliktu. Ja tu raczej wyczuwam dużo zamieszania i to takiego niepotrzebnego zupełnie. Nawet nie widzę jakiejś sytuacji trzecich, jakichś ból, jakichś dramatyzmów. Nie, nie. Coś jakby się dookoła Was było niespokojnie. Dobrze, Wy macie króla denarów. Jesteście zdecydowani, jesteście stabilni. Tutaj jest chęć zobowiązania, to jest bardzo spójne z kapłanem, z dziesiątką denarów, jeszcze król denarów, no proszę Was, w Waszej głowie. Także tu jest bardzo duże takie osadzenie na zasadzie wiem, czego chcę. Chcę budować stały związek. Możecie mieć oczywiście przy tych energiach do czynienia z bykiem, panną bądź koziorożcem. Natomiast tu jest nastawienie głową absolutnie na siebie, tak? Na stabilizację. Pojawia mi się tutaj rycerz mieczy u Was w sercu i to może być ta nerwówka trochę. Zaraz zobaczmy.
Wisielec. Czy takie są dwie sprzeczne energie? Słuchajcie, ale mogło być też tak, że ktoś, i to jest drobiazg jakiś, mam takie wrażenie. Oj, przepraszam Was, kochani. Już się wyjaśniło, więc do Was wracam. Mogło być to, słuchajcie, jakiś drobiazg, jakaś zadra, na zasadzie ktoś coś powiedział, ktoś coś, no nie wiem, nadepnął Wam na odcisk może, trochę jak gdyby złośliwość <laughs> jakaś Was uderzyła, albo nie wiem co tam jeszcze. Myślę, że tutaj nie było złych intencji, ale mogło być tak, że trochę się emocjonalnie właśnie zawiesiliście w tym wisielcu, mówiąc zasadnie. Może być jakieś takie poczucie obrazy, może być takie poczucie rozczarowania, takie, czy my na pewno pasujemy do siebie, bo skoro ty mnie tutaj tak, ale wiecie, to jest rycerz młody, który się zapala od drobiazgów. Ja tu nie widzę dużego kryzysu między wami. Ja tutaj owszem widzę, że docieracie się jeszcze po prostu, albo jesteście w takiej fazie docierania się z jakiegoś powodu, bo możecie już długo być ze sobą, możecie być połączeni tutaj dziećmi, rodziną, domem, ale tak jakby was coś tam poruszyło i nastąpiłaby jakaś lekka zmiana perspektywy albo zmiana serca. Nie jest ona duża, to jest, mówię, taki foszek, foszek, ale troszkę się tutaj pojawia. No i sąd ostateczny. Sąd ostateczny, który też mówi o pewnego rodzaju podjęciu decyzji, ale sąd też mówi o osądzaniu, wyciąganiu wniosków. Czasami sąd potrafi być bardzo surowy i nie, różnie, słuchajcie, bo sąd ma też swoje cienie. Nie zawsze jest sprawiedliwy, bo na przykład jak się kieruje emocjami swoją zadrą, to sąd potrafi dosłownie oceniać kogoś przez pryzmat tych negatywnych uczuć. Więc też weźcie oczywiście to, co pasuje w Waszej sytuacji. Natomiast ja mam wrażenie, że trochę rozliczacie Waszego partnera albo rozliczacie tą sytuację. Sami ze sobą bądź też z nimi. No dobrze, to zobaczmy, co u Waszych partnerów. Król mieczy mi się pojawia w głowie u danej osoby i sprawiedliwość. Okej. No, to tutaj może być, słuchajcie, przyciąganie liny, kto ma rację. <laughs> Kto ma rację, kto wie lepiej, po czyjej stronie jest ta sprawiedliwość. I teraz Wasza osoba jest bardzo logiczna. Bardzo tutaj ma dużo intelektu i takiej chłodnej energii Króla Mieczy. Co to może dla Was znaczyć w tej sytuacji? Może znaczyć to to, że oni po prostu mają zupełnie inny punkt widzenia i siedzenia, czyli dla nich nie ma problemu. Poruszyli może w Was jakąś emocję albo no nie wiem, powiedzieli coś złośliwego w stylu Nic mi złośliwego nie przychodzi do głowy? Aż dziwne. W stylu, no nie wiem, dobra, krytyka, jak prowadzicie samochód, tak? Takie standardowe <laughs> między parami. Jak parkujesz, jak coś tam. I może rzeczywiście nie jesteście dobrzy w tym parkowaniu, ale w Was to jakoś wybrzmiało mocniej. I oni myślą, no dobra, ale czemu, co tutaj jest za problem, skoro ty źle parkujesz po prostu? Tak? I ja po prostu tylko stwierdziłem fakty, albo stwierdziłam fakty. Więc tu jest takie bardzo logiczne i faktyczne patrzenie na pewne sprawy, nie kierowanie się emocjami i nie zwracanie uwagi na pewnego rodzaju empatię emocjonalną, która być może byłaby w tej sytuacji pomocna. No, przynajmniej tak to się pokazuje mniej więcej. Dobra, rycerz denarów jest w sercu i umiarkowanie też nam się pojawia. No ten rycerz, słuchajcie, on potrzebuje cierpliwie dotrzeć. On dużo czasu potrzebuje, żeby pokazać, ja jestem stabilny, stabilna emocjonalnie i dalej jestem w tym samym miejscu, w którym jestem, czyli no dobra, powiedziałam Ci, że źle parkujesz, ale generalnie to ja jestem z Tobą w związku, w relacji albo, no nie wiem, czuję to, co czuję i u mnie to się nie zmienia. To, że Ty zmieniłeś, czy zmieniłaś o mnie zdanie, bo coś tam Ci wytknąłem, powiedziałem, albo coś Ciebie i zastanawiasz się już na tej bazie, czy do siebie pasujemy, albo zmieniasz perspektywę, to ja mogę do końca tego nie rozumieć. Tak? Bo dla nich to jest zupełnie inna skala niż dla Was. I tu jest bardzo duża taka stabilizacja i osadzenie się w tym wszystkim. No mówię, też umiarkowanie szuka cierpliwie, bo to są dwie karty, które są długodystansowe, czyli jest bardzo stałe to uczucie, ale rzeczywiście też będzie wymagało to trochę czasu, żeby te uczucia Wam też okazać w jakiś sposób, tak, że, bo tu jest dużo chłodu, więc denary też nie są jakieś, wiecie, bardzo wylewne. One są bardzo pragmatyczne, praktyczne, a umiarkowanie to jest taka próba zbalansowania i to jest właśnie wszystko to, co tutaj macie. Umiarkowanie, dwójka buław, to jest, mówię, ta faza docierania. Dziesiątka denarów, znowu bardzo stabilna karta w zachowaniu, w zamiarach, w tym, co widzimy na zewnątrz. O, diabełek nam się pojawił. To troszkę więcej dobierzmy tutaj. Siódemka kielichów.
Księżyc. No słuchajcie, odpala się w związku z tą całą sytuacją u kogoś lęk i niepewność. Przepraszam Was, moi drodzy. Odpala się lęk i niepewność, czyli to, co u Was się odpaliło w sercu i to takie podsumowywanie sytuacji z kolei u nich, mimo tego, że są tacy intelektualni, odpala wątpliwości w zachowaniu na zasadzie, czy rzeczywiście my zbudujemy fizycznie, tak namacalnie, wspólny dom i wspólną rodzinę, bo tu się u nich odpala jakiś mechanizm lęku i strachu. Coś zaczynacie tutaj robić takiego, że oni wcale nie są pewni teraz, czy to popłynie w dobrym kierunku. I mimo tego, że ja nie widzę złych intencji, ja widzę tutaj dużo stałości, to przez to, że u Was się ta dynamika zmienia i analizujecie pewne sprawy, u nich się odpala strach i lęk. I pytanie, i co dalej? Co my z tym zrobimy? Trochę tak bym powiedziała, że z małego pikusia zrobił się duży problem. Trochę tak ja to odczuwam. Nie musi tak być, oczywiście. Mówię tylko Wam tak, wiecie, zupełnie nie znając Waszych sytuacji, jak czytam to z kart, że z małej sprawy zaczyna sprawa rosnąć do sprawy bardzo poważnej, mimo tego, że macie bardzo dobrą energię i mimo tego, że tu jest dużo stałości, stabilizacji, przez nakręcanie się, przez niewyjaśnione sprawy, niedopowiedzenia i takie przytykanie, zaczyna się robić problem. Problem, z którego być może za jakiś czas, jeżeli nie wyrównacie tej energii między sobą, nie wybalansujecie, nie wyjaśnicie, nie dacie sobie czasu na uspokojenie, tylko jeżeli będziecie nakręcać, nie daj Boże, tą sytuację, albo druga strona będzie nakręcać, to sytuacja może nie popłynąć w dobrym kierunku. Ok. Zobaczmy, jakie są tendencje rozwojowe na kwiecień dla Was w tej sprawie. Czyli co tutaj karty mówią, jak to się będzie rozwijać. Piątka kielichów, żal. Mamy. Ósemka buław, komunikacja. Dobrze, bo jest potrzebna. Siódemka kielichów. Wątpliwości, niepewność, co dalej. Moi drodzy, zwróćcie naprawdę uwagę na komunikację. Ona Was tutaj blokuje. Wy widzicie pewne rzeczy w dwóch różnych wymiarach. To nie znaczy, że nie możecie się spotkać w połowie drogi. To nie znaczy naprawdę. Ale mam takie poczucie, że tak możecie myśleć. Dobra, piątka kielichów, żal. Decyzja. Król buław. Siła. Ktoś możecie mieć tutaj z lwem do czynienia też. Albo z bliźniakami. Drogie raki, no Jak gdyby ta sytuacja ma tendencję do rozdmuchania się, tak jak mówiłam. I jeżeli ona się za bardzo rozdmucha, to będzie trzeba podjąć decyzję w którymś momencie, albo wóz, albo przewóz i stosowne działania. Tutaj jest siła i moc, jak gdyby powalczenie o to, żeby to zatrzymać i wyhamować, ale czy wy to zauważycie zawczasu? Czy ja powiedziałam do Was, drogie bliźniaki? Jeśli tak, to przepraszam. Bo chciałam powiedzieć drogie raki i teraz mi przyszło do głowy, ale nie wiem, już się trochę pogubiłam, więc przepraszam z góry, jeśli się przejęzyczyłam, bo myślałam o tych bliźniakach w kochankach. Dobra, ósemka buław, zobaczmy dlaczego. Rycerz buław, czwórka, o Jezusie, no naprawdę. Znowu, pojawia mi się tutaj bardzo niedojrzała komunikacja, jest zwrot, są informacje, być może SMS-y, no nakręcacie się tutaj wzajemnie. Po co? Nakręcacie się, możecie się nakręcić do takiego stopnia, że druga strona już przestanie, nie będzie już chciała odpisywać, nie będzie chciała z wami rozmawiać, albo wy z nią. Oczywiście może być, ale tu jest naprawdę takie już, wiecie, odbijanie piłeczki. Odbijanie piłeczki. Siódemka kielichów. Dlaczego? Dwójka mieczy. Rydwan. Królowa buław. Może być tak. Teraz pytanie, bo mamy króla, królową buław. Baran, lew, strzelec. Jeśli macie do czynienia ze znakami ognistymi, to spoko. Ale jeśli nie, to może być tak, że któraś ze stron zdecyduje się skierować swoją uwagę gdzie indziej. Jeżeli zwłaszcza jeżeli nie jesteście małżeństwem, jeżeli nie macie dzieci, jeżeli to jest relacja bardzo wczesna, nie wiem, do pół roku, maksymalnie rok razem, i zacznie się to kotłowanie, to ktoś w którymś momencie może stwierdzić, że jest w impasie, nie wie, dokąd ta relacja zmierza i może absolutnie przekierować swoją uwagę na coś, co w tym momencie jest na przykład atrakcyjne. Jakaś osoba, która się dookoła w tej waszej osoby albo w was kręci. Bo widzę tutaj takie jeszcze zastanawianie się nad inną opcją też i analizowanie innej drogi. Jeśli jesteście w małżeństwie długoletnim, albo już macie dzieci, rodzinę i ta sytuacja już jest dosyć mocno osadzona, to karty zachęcają, żeby więcej takiej zdrowej pasji wnieść, czyli nie psztykania się o głupoty, tylko przekierować wasze działania na właśnie być może jakiś wspólny wyjazd, jakieś takie, wiecie, odnajdywanie się i odkrywanie na nowo.
Działanie z trochę większą pewnością, bo Wy wzajemnie też czując, że jesteście niepewni w stosunku do siebie w tej sytuacji, jedna osoba się denerwuje, za chwilę druga się denerwuje, jedna osoba myśli, Boże, coś jest nie tak, i druga osoba za chwilę to samo, wiecie, po prostu działacie na zasadzie lustra odbijającego swoje emocje i swoje lęki, więc żeby przełamać ten mistyczny krąg, karty naprawdę tutaj sugerują, żeby ktoś ruszył z tej sytuacji, wyrwał Was, żebyście się wyrwali z tego schematu takiego odbijania piłeczki i nakręcania się wzajemnego, żebyście zrobili coś razem fajnego, pasjonującego, trochę przygody, trochę, wiecie, takiego, też tutaj się sprawy łóżkowe, jakaś namiętność pojawia, wiecie, żeby po prostu przestać siedzieć w tym negatywie, tylko przełamać to jakoś. To tak się mniej więcej pokazuje. Oczywiście nie dla wszystkich, więc weźcie to, co jest zgodne z Wami. Drogie raki, dziękuję Wam bardzo. To wszystko, co mam dla Was. Pamiętajcie o łapkach, które pomagają nam budować społeczność i innym osobom też znajdować kanał i wiadomości. Jest to bardzo cenne, także będę Wam bardzo wdzięczna. I no cóż, do rychłego zobaczenia, bo niedługo widzimy się w kolejnych filmach. Także dziękuję Wam jeszcze raz bardzo. Dajcie znać w komentarzach, co tam myślicie, co uważacie. Pamiętajcie o konkursie i wszystkiego dobrego.